Dzień dwunasty.
Jak, gdy będziesz przerzucał swoje naleśniki?
Smażymy naleśniki.
Pierwszy naleśnik jest dla George'a.
A teraz syrop klonowy.
Mama świnka polała syropem naleśnik George'a.
Mmm, ryjkami się je.
Przepyszne.
Delicious.
Ten naleśnik jest dla Peppy.
Hopla!
Hurra!
Hmm, możesz podrzucać wyżej, mamo świnko?
Podrzucisz wyżej, jak będziesz robił swojego naleśnika, tato świnko. Proszę syrop.
Syrop klonowy dla ciebie.
Mmm.
Delicious.
Ten naleśnik jest dla mamy świnki.
Hopla!
Hurra! <laughs>
Czy nie podrzucasz za nisko, mamo świnko?
Ten naleśnik jest dla taty świnki. Możesz teraz pokazać?
Subskrybuj kanał.